Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Cieszymy się, że jak zawsze znaleźliście dla nas Państwo czas, zwłaszcza że poniedziałek. Mamy bardzo dobrą wiadomość, myślę, dla wszystkich mieszkańców Tomaszowa. Jako pierwszy głos zabierze wiceprezydent Tomaszowa Tomasz Jurek.
Witam Państwa również. Chciałbym powiedzieć, iż przystępujemy do przeprowadzenia takiej operacji w postaci możliwości odpracowywania długów przez mieszkańców będących w naszym zasobie czy w zasobie T B S-u. Ta konstrukcja jest znana z niektórych tutaj gmin i chcieliśmy to, ją przenieść na nasz grunt. Myślę, że, że ona w jakiś sposób tutaj zarówno pomoże, oczywiście nie w jakimś decydującym rozmiarze rozładować zaległości, które są w spółce, ale również sądzimy, że w pewnym zakresie ona pomoże również mieszkańcom, którzy poczuwają się do tego obowiązku spłaty zobowiązań, a nie są w stanie uregulować ich no, z uwagi na swoją sytuację materialną. Generalnie założenia są takie, że przyjęliśmy tutaj dwanaście złotych za godzinę. Osoby pełnoletnie mogą uczestniczyć, uczestniczyć w tym, w tym mechanizmie. No i, i zapraszamy tutaj wszystkich do udziału w, ty, w tym, w tym procesie. Dane dotyczące, dotyczące tego przedsięwzięcia są zamieszczone na naszej stronie internetowej. Myślę, że jak chodzi o szczegóły, tutaj gdyby Państwo mieli pytania, no to są obok mnie pani prezes T B S-u, panowie dyrektorzy z D I U M U, ponieważ tak naprawdę sądzimy, że przede wszystkim będzie ta realizacja przeprowadzana właśnie poprzez, poprzez tą naszą jednostkę nowo utworzoną, gdzie będzie dużo tego rodzaju możliwości. Ja serdecznie zapraszam wszystkich, którzy by chcieli podjąć to wyzwanie, jak chodzi o mieszkańców, ponieważ no, tak sądzimy, że w pewnym sensie będzie to na pewno pomocne w podreperowaniu ich zarówno budżetów, jak i, jak i stanu psychiki. Ja myślę, że to tyle, jak chodzi o mnie. Co do szczegółów tutaj są Państwo, także jeżeli Państwo mają pytania, to zapraszam.
To może oddamy głos pani prezes Kamil Kondejewskiej.
Dzień dobry Państwu. W porozumieniu z gminą podpisaliśmy porozumienie, możliwość odpracowania długów przez dłużników, zarówno zasobów mieszkaniowych komunalnych, jak i socjalnych.
W szczegółach może nie będę tutaj tak dokładnie opisywać, powiem tylko, że tak. Każda osoba pełnoletnia, która jest, ma umowę najmu bądź jest zameldowana w tym mieszkaniu, ma prawo wystąpić do nas z wnioskiem o możliwość odpracowania tego długu. Zarówno osoba, główny najemca może wskazać osobę do odpracowania tego długu, która skończy osiemnaście lat i która wyrazi tą zgodę. To jest takie nasze wyjście dla osób, które ze względów zdrowotnych nie są w stanie odpracować tego długu. Ważne jest to, że dług musi być powyżej trzech miesięcy. Osoby chętne do odpracowania długów składają u nas wniosek. Ten wniosek jest przyjmowany, wpisujemy osoby na, list, na listę i co jest istotne, osoby są wpisywane na liście według długości czy ilości miesięcy zadłużenia, tak? Czyli jeśli ktoś ma dwanaście miesięcy zadłużenia, będzie wyżej od tego, kto ma pięć miesięcy zadłużenia. Tutaj podpisując to porozumienie, dajemy możliwość dłużnikom odpracowania długu nie tyle w, u nas w zasobach T B S u, co właśnie w zasobach, możliwościach jednostki Urzędu Miasta i to oni będą kierować i proponować rodzaj pracy. My będziemy podpisywać umowę i będziemy przekazywać tą umowę do tej jednostki i ta jednostka w ramach swoich możliwości będzie proponować możliwość odpracowania tych długów. Dlatego istotna jest ta lista chętnych do zamieszk- lista chętnych do odpracowania długu. Jeśli będziemy mieć pięć, przypuśćmy, miejsc pracy, to tylko pięć osób będzie mogło w danym momencie odpracować ten dług. Co jest istotne, w momencie podpisania umowy konieczność jest regularnego płacenia czynszu. Czyli tutaj dłużnik musi mieć świadomość, że ma obowiązek regularnego płacenia comiesięcznego czynszu, inaczej umowa zostaje rozwiązana i nie jesteśmy w stanie dalej kontynuować tej umowy. Jeśli okaże się, że dana osoba nie jest w stanie ze względu na powiedzmy długość, wysokość zadłużenia odpracować całego długu, ten dług będzie odpracowany w części, a odsetki nie będą naliczane za ten okres, który został odpracowany. I to jest istotne. Proszę zapamiętać, że odsetki za okres niepłacenia czynszu i innych należności będzie, będzie mógł zostać nienaliczony. To jest istotne. Czyli dłużnik ma nie tylko możliwość odpracowania długów, ma również możliwość wyjścia z całego zadłużenia i wkroczenia, powiedzmy, w przyszłość bez zadłużenia. Myślę, że to są takie podstawowe czynniki. Jeśli Państwo będziecie mieć jakieś pytania, to zapraszam. Ja dziękuję.
Teraz o zabranie głosu poproszę dyrektora Zarządu Dróg i Utrzymania Miasta Szymona Michalaka, a później wicedyrektora Tomasza Surmańskiego.
Także dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Cieszę się, że to jest mój, jak gdyby mój debiut, jeżeli chodzi o konferencję prasową, także jeszcze raz mi miło do Państwa powitać. Czyli tak, Zarząd Dróg i Utrzymania Miasta będzie generalnie sprawował nadzór merytoryczny nad pracą tych Państwa skierowanych przez T B S. Mamy, wiadomo, pod swoją opieką parki, skwery miejskie, jest schronisko, jest targowisko. W wszystkich tamtych miejscach należących do, do gminy no jest, jest, jest co robić. To oczywiście będą prace proste, prace porządkowe, nie wymagające jakiejś tam kwalifikacji. Tak to się będzie wszystko odbywało. Coś tu mogę więcej dodać jeszcze. Będzie osobna, oczywiście będziemy to rozliczać godziny pracy tych pracowników i tutaj jak gdyby kierować i wyznaczać im zadania. I to tyle, jeżeli chodzi o Zarząd Dróg.
No to co, macie Państwo jakieś pytania?
Jaką mamy strukturę długu mieszkańców tutaj Tomaszowa wobec T B S-u, jaka to jest kwota, jaka z tego część to są odsetki, jak wielu jest tych mieszkańców, najdłuższe, tak, takie najwyższe długi, tak, najdłuższy dług, jaki ktoś ma, jaka to jest skala?
Tak. Jeśli chodzi o strukturę długów, tak naprawdę powyżej sześciu miesięcy, to jest około osiemset rodzin. Wiedząc o tym, że najbardziej newralgicznym punktem, jeśli chodzi o to, żeby wpaść w zadłużenie, jest ten okres dwóch, trzech miesięcy do sześciu miesięcy. Dlatego tutaj uzgodniliśmy, że już powyżej trzech miesięcy jest możliwość odpracowania długu. Jeśli chodzi o zadłużenie, tak, to jest około osiemset tysięcy rocznie zadłużenie przyrasta. Także łatwo policzyć, że to zadłużenie z roku na rok powoduje, że nie jesteśmy w stanie przeznaczać tyle pieniędzy na remonty, co byśmy chcieli. Jeśli chodzi o odsetki, odsetki są naliczane w momencie spłaty zadłużenia głównego, więc na dzień dzisiejszy nie jestem w stanie określić, jaka jest wysokość tych odsetek. Są to pozabilansowo prowadzone naliczenia, więc w tym momencie nie da się tego określić.
A jaka kwota jest tego dłużnika, który na najwyższą kwotę zalega?
Wie Pani co, to bardziej bym określiła nie tyle wysokość zadłużenia, bo na przykład jeśli chodzi o lokale socjalne, tam jest dużo niższa stawka, a potrafią być niepłacone czynsze od początku. Czyli ktoś, jeśli mieszka sześć siedem lat, na przykład po wyroku eksmisyjnym nie zapłacił ani jednego czynszu, tak? Żadnej opłaty, więc tutaj nie tyle chodzi o kwoty, co o miesiące zadłużenia. Dlatego właśnie to jest, to, to determinuje, kto jest na którym miejscu na liście, jeśli oczywiście się zdecyduje na odpracowanie długu.
A jaka to jest skala?
Chodzi Pani o procenty?
No, ale tak jak mówiłam, osiemset tysięcy rocznie, no jeśli policzymy to przez dziesięć lat, tak, osiem milionów, około osiemdziesiąt milionów jest w tym momencie zadłużenia z całych zasobów.
Ja mam jeszcze takie pytanie, jak to wygląda od strony prawnej, ta możliwość odpracowywania? Czy te osoby, nie wiem, będą to miały liczone jako przychód? Jak to będzie rozliczane?
Nie, nie, nie. Jest to w ten sposób rozliczone, że jest to, jest to nieodpłatne świadczenie usług przez dłużnika, tak? Czyli jest to inna forma zapłacenia należnych opłat za możliwość mieszkania w zasobach komunalnych. Także jest to przy zawarciu umowy ilość godzin razy dwanaście złotych, jest to stawka, kwota, która jest zaliczana na poczet zadłużenia. Także to prawnie jest w ten sposób rozwiązane. Poprzez umowę zawartą z, pomiędzy dłużnikiem a T B S-em i porozumienie pomiędzy gminą a T B S-em.
Czy robiliście rozeznanie, ilu może być chętnych do takiego odpracowania?
To znaczy, biorąc pod uwagę doświadczenia, tak, zarówno ościennych gmin, jak i y, innych miast w całej Polsce, liczymy na to, że około stu rodzin na pewno będzie chętnych. Myślę, że sto rodzin to już jest taka ilość, może być, znaczy ja to myślę, że to sto rodzin tak w przeciągu całego okresu. Nie wiem, jak będzie sto rodzin, to myślę, że to będzie olbrzymi sukces. I dla dwóch osób, dla dwóch rodzin warto to zrobić. Bo dwie rodziny dostaną szansę, z której to jest dodatkowa możliwość wyjścia z zadłużenia.
A czy to ta praca będzie w tygodniu czy weekendowa? Bo to jest pytanie zasadnicze. Jakie, kiedy oni mają to odpracowywać, jakie mają możliwości?
Na pewno zależałoby nam w pierwszej kolejności, żeby ta praca odbywała się w godzinach powiedzmy no, od siódmej do, do piętnastej trzydzieści, jakoś tak. Tak jak my pracujemy, jeżeli chodzi o zarząd dróg. W jakichś tam sytuacjach um, uzasadnionych, ewentualnie na wyraźną też prośbę zadłużonego, czy tam pani prezes, jeżeli chodzi o T B S, myślę, że będzie docelowo możliwość też odpracowania w weekendy. Godzin popołudniowe również. No i wszystko jest do ustalenia jeszcze.
Ja chciałbym jeszcze jedną rzecz powiedzieć tutaj istotną, taką, że my żeśmy również podjęli te działania celem właśnie ograniczenia tych najbardziej drastycznych form egzekwowania należności po eksmisję wyłącznie. Te, to rozwiązanie pewnie część rodzin też będzie postrzegało w ten sposób, że w zamian za, za tą pracę oni po prostu w tych lokalach będą mogli spokojnie mieszkać. Wiadomo, że eksmisja jest ostatecznością i, i tutaj spółka też stosuje ten, ten środek z ostrożnością i, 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 i generalnie nie zdarzają się te rzeczy bardzo często. Natomiast no, przy niepłaceniu czynszu jest zawsze jakieś zagrożenie właśnie tego rodzaju e, sankcjami, no, czego też my nie chcielibyśmy przeprowadzać takich czynności, no ale też spółka jest rozliczana z nich i tak dalej. Dlatego również pod tym kątem myśleliśmy, że to jest łagodniejszy sposób spłacenia, gdzie nie stosowane są praktycznie w ogóle, w ogóle te środki, które przysługują spółce jako wierzycielowi, czyli windykacja należności poprzez, poprzez postępowania nakazowe w sądzie i, i później komornika sądowego oraz eksmisję, tylko właśnie w ten sposób będziemy próbowali również te rodziny w jakiś sposób odciążyć od tego rodzaju zagrożeń. Także tak.
Pytań, rozumiem, już nie ma.
Nie, jeszcze ja mam pytanie tych zbiorów kolejności przyjmowania do pracy.
Jeszcze?
Jest, Pani powiedziała, że ci z najdłuższym stażem zadłużenia mają jako pierwsi, ale także powiedziała Pani, że najbardziej newralgiczne punkty przy budowaniu zadłużenia to jest właśnie trzy miesiące, pół roku. Czy nie powinno być odwrotnie, że ci, którzy zaczynają popadać w długi, nie powinni mieć pierwszeństwa do odpracowania, żeby w te długi nie wpadać?
Znaczy tak, proszę pamiętać o tym, że ta lista jest tworzona i tak jak powiedziałam, według kolejności ilości miesięcy zadłużenia. I myślę, że jeśli wszystkie, tyle rodzin, ile będzie chętnych i jeśli jednostka będzie miała wystarczającą ilości pracy, to te osoby będą w stanie to odpracować. Proszę też pamiętać, że czym dłuższy staż niepłacenia, jeśli tak by określić, zwłaszcza przy zasobach socjalnych, tam to zadłużenie nie jest tak wysokie, jeśli chodzi o kwoty, a stawka, która jest zaproponowana za godzinę pracy, jest na tyle wystarczająca, że myślę, że te osoby będą w stanie szybko spłacić to zadłużenie i powstanie wakat dla kolejnych osób. Rzeczywiście te trzy miesiące, sześć miesięcy zadłużenia powoduje wpadanie w długi, ale jeśli te osoby się do nas zgłoszą, proszę pamiętać o tym, że my zawsze podpisujemy z osobami, które chcą w jakiś sposób spłacać zadłużenie, podpisujemy porozumienia i te osoby, jeśli się do nas zgłaszają, mówią, że mają przejściowe problemy finansowe, nie są w stanie w danym miesiącu zapłacić, my podpisujemy z nimi ugodę i odsetki też nie są naliczane, bo tak naprawdę te odsetki są dosyć istotnym elementem zadłużenia u y, dłużników. I to jest ten element, gdzie zgłoszą się do nas te osoby, zostaną umieszczone na liście, my jesteśmy w stanie z nimi podpisać ugodę na ten temat, że nie będą naliczane te odsetki.
Oczywiście pod warunkiem, że jeśli będzie możliwość odpracowania długu, te osoby skorzystają z tej możliwości, bo wtedy naliczanie odsetek zostaje wznowione od momentu, kiedy nie było płaconego tego czynszu. Także też nie możemy osoby, które na przykład nie płacą dwanaście, dwadzieścia cztery miesiące, skazywać na to, żeby dalej nie płaciły. Dlatego te osoby mają pierwszeństwo, ale myślę sobie, że jeśli osoby będą chętne, to dla wszystkich znajdziemy pracę.
Jeszcze dodam tylko tutaj do słów pani prezes, że my przyjemy, przyjmujemy takie założenie, że pracujemy na żywym organizmie, czyli jeżeli będzie sytuacja taka, gdzie będzie konieczność zmian i, i jakiegoś tutaj ułożenia tego inaczej, w inny sposób natychmiast zareagujemy. Generalnie myślę, że ta, ten mechanizm będzie na tyle, na tyle popularny, ażebyśmy my również ja, z, z, tutaj ze spółką, jak i z, z zakładem poradzili sobie z zagospodarowaniem, oczywiście w cudzysłowie mówiąc, tych osób, które będą chętne, bo przy sezonie takim wiosennym naprawdę tej pracy będzie bardzo dużo i, i tutaj myślę, że nie będzie kłopotu z, z chętnymi, żeby ich wziąć do pracy. Wydaje mi się, że może być kłopot bardziej z tej strony, że będzie mniej ludzi chętnych w ogóle do tego, żeby podjąć się tego wyzwania. Także jeżeli będzie taka potrzeba, na pewno będziemy zmieniać to porozumienie w ten sposób, żeby ono było jak najbardziej efektywne.
A czy zas- zasady tej pracy gdzieś regulamin, coś takiego to już jest, czy będzie niebawem?
Ja tylko dodam jeszcze.
Bo jeszcze kwestia rozliczenia, rozliczenia tej pracy wchodzi, tak?
Jest...
Bo mamy przykład tych, którzy pracują na wyrokach sądowych, gdzie bardzo trudno przychodzą do pracy i nic nie robią na przykład. Są, a nie robią. I jest dylemat, co z nimi zrobić, nie? Sądowe sprawy nieliczne, natomiast tutaj mamy poważniejszy problem, żeby był pożytek z tych ludzi, nie?
Tak, tutaj na pewno to jest głównym celem, myślę, tej całej, całego tego przedsięwzięcia. Z naszej strony, tak jak powiedziałem wcześniej, będzie oddelegowana specjalna osoba, która będzie koordynowała, będzie tworzyła harmonogramy prac, będzie nadzorowała fizycznie w terenie tych, te, tych, tych może nie pracowników, te osoby, które będą to, to świadczenie pobierały i będziemy oczywiście też rozliczać czas, czas godzinowy. My na pewno z naszej strony dopełnimy wszelkich starań, żeby, żeby ta praca przebiegała sprawnie. Na pewno, tak jak pan prezydent powiedział, jest sporo do, do zrobienia na terenie miasta. I jeżeli tylko się ta formuła sprawdzi, to jest na pewno z pożytkiem będzie dla, dla nas, bo wiadomo, będziemy mogli jakieś tam kier, kier, kierować tych ludzi jakiś też do, do pracy. Wiadomo, że wizerunek miasta też będzie korzystniejszy, może będzie czyściej, musi być czyściej. <laughs> No i będą też te osoby oczywiście miały też możliwość odpracowania tego długu.
Nie. Zaliczona poczet tak, na poczet czynszu. Długów.
Tak, proszę pamiętać, że to nie jest praca, umowa o pracę, to jest zastępcze świadczenie na rzecz opłacania czynszu. Czyli osoba podpisuje z nami umowę, zostaje skierowana do jednostki, jednostka nadzoruje, przekazuje pracę do wykonania i w momencie zakończenia ilości godzin, bo tam będzie oczywiście wypełnione ile, przeliczając na ilość godzin, ile godzin jest do odpracowania i w momencie zakończenia tych prac dostajemy informację z jednostki budżetowej, że zostały odpracowane długi w takiej w takiej wysokości i następuje, następuje odliczenie w sposób księgowy tego zadłużenia.
Rozumiem, że wszystkie pytania, także my serdecznie zapraszamy wszystkich zainteresowanych do zgłaszania się do T T B S u. Państwu już dziękuję.